Park Helenów, park pełen cudów. Co tu się znajdowało? Dlaczego Park Helenów to Park Helenów? I jak wyglądało tu życie? Zapraszam na odcinek dotyczący Parku Helenowa właśnie i całej jego historii. Zapraszam do odcinka.
Skrzyżowanie ulic Anstadta Północna. To właśnie w tym miejscu dalej znajduje się brama do Parku Helenów. Pierwotnie w tym miejscu ustawiały się duże kolejki, aby wejść na jego teren. Ceny biletów często ulegały zmianie w zależności, jakie wydarzenia towarzyszyły uczestnikom i odwiedzającym park. Po lewej stronie za bramą w oddali widzicie ulicę Anstadta. Odbywał się na nim ruch tramwajowy, który dowoził chętnych turystów oraz spacerowiczów do Parku Helenów. Jak pisał Julian Tuwim w swoim dziele Kwiaty Polskie, zieloną czwórką się dojedzie do Zielonego Helenowa. Dzisiaj za wejście nie trzeba wcale płacić. Jest darmowe. Pro publico bono.
Warto tutaj wspomnieć oczywiście o początku rodu rodziny Anstadtów, skąd oni tu w ogóle przybyli na te tereny. Oni tutaj mieli przybyć w drugiej połowie lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku, a nawet mówi się, że trochę wcześniej. I pan Karol Gottlieb Anstadt zajmował się na początku, jak to w Łodzi, włókiennictwem. Dokładnie tak. Później jednak, kiedy się okazało, że zniesiono podatki dotyczące wytwarzania alkoholu, a koniunktura w wyniku wojny secesyjnej i nałożonego zakazu eksportu z U S A bawełny spowodowała, jak to się mówi, przebranżowienie. Bowiem Karol Gottlieb Anstadt zobaczył nadarzającą się okazję, bowiem w mieście w Łodzi, które już liczyło ponad czterdzieści tysięcy mieszkańców, był tylko jeden browar. Jeden browar należący do Otto Geliga. A skoro zaborca, w tym postaci, w tej postaci akurat Rosjanie, carat, zniósł podatek na wytworzenie tego rodzaju dobra niejako luksusowego, to postanowili, właściwie postanowił, czy postanowili jako rodzina się przebranżowić właśnie na wytwarzanie tego trunku. Założył rozlewnię piwa, a dokładniej rzecz mówiąc browar. I jak to mamy browar, to pomyśleli trochę w dłuższej perspektywie. Okazało się bowiem, że no fajnie, fajnie, mamy ten browar, ale może coś zaproponować więcej naszym klientom. Znowu wytwórzmy coś, co jest modne na zachodzie, rodzaj ogródka piwnego. Tylko że oj, poszli do przodu z tym ogródkiem piwnym. Tereny, gdzie tu obecnie jesteśmy, były to tereny niezagospodarowane za bardzo. Bagniste, po prostu Kawał zielonego terenu, bagnistego, nic ciekawego. Ale jak zaczęli tu inwestować tysiące rubli, nie tylko on, ale również jego dzieci i małżonka, to z terenu zaczął nagle powstawać park. Trochę jak w Shreku, za dnia pięknością, w nocy zaś brzydotą. Tylko tu w odwróconej wersji, że Park Helenów był ładny o każdej porze po tej inwestycji. Sam Karol Gottlieb Anstadt nie dożył jego otworzenia, ale tak jak tutaj niedługo wspomnę, kontynuowali dzieło jego dzieci. Dokładniej Ludwik i Zenon. Stąd ogólnie nazwa Parku Helenów, od ich żon, którzy tutaj otworzyli Park Helenów. Tylko czy to był dochodowy biznes? No, nie do końca. Ogólnie na parku to tracili pieniądze, nawet powiedziałbym śmiało, że dopłacali do tego biznesu. Okej, można powiedzieć, no to po co w ogóle otworzyli ten park? Yy, bo park to było tak naprawdę, jak już wiemy, przybudówka, wizytówka. Park to jedno, a to, co było wokół parku, przynosiło znacznie większe dochody, czyli browar właśnie. I tu przechodzimy do dwóch pewnych budynków. Zapraszam.
Zbaczamy z głównej ścieżki na lewo i po prawej stronie mamy charakterystyczny, żółty, drewniany budynek. Tam była cukiernia, która przyciągała zapachem najmłodszych klientów parku, wchodzących albo wychodzących. Najmłodsi przyciągali rodziców, którzy pewnie kupowali im często małe co nieco i sobie sami też kupowali małe co nieco. Tylko to chmielowe, promilowe. System bardzo podobny jak dzisiaj w sklepach. Przy kasach są słodycze, żeby przyciągnąć najmłodszych i też więcej pieniędzy wydać. Tu bardzo podobny mechanizm.
Park Helenów jest pełen zieleni, ale nie tylko, bowiem Anstadtowie wykreowali potrzebę, w sumie zgodnie z duchem wczesnego dziewiętnastowiecznego kapitalizmu na ziemiach polskich. O jakiej potrzebie mówię? Pomyślcie, jesteście w parku, pięknie, słonecznie, a czasami wręcz gorąco i są różne atrakcje. Co człowiek chętnie robi w takich momentach? No normalnie wróciłby do domu i może coś zjadł, napił się. Tylko Anstadtowie wyszli ku potrzebom klienta i zbudowali, właściwie nie tyle oni, co dali zlecenie na zbudowanie tego, co się mieści za mną, czyli restauracji. Otworzona w latach osiemdziesiątych w dziewiętnastym wieku, wydawała około tysiąc dwieście posiłków dziennie. Ciekawostką jest też, że było tu zwłaszcza serwowane piwo helenowskie, salonowe, bawarskie, a tajemnica jego warzenia została zabrana w mroki historii.
Sielski widok, prawda? Bardzo. Park Helenów to przykład parku angielskiego. Tutaj zupełnie inaczej kiedyś to wyglądało. W tym miejscu, gdzie są te stawy, jeszcze jest tam trzeci, niedaleko, był połączony w jeden wielki zbiornik wodny. Trochę większy staw, jeziorko. Na tym jeziorku stawie można było latem, wiosną, aż do wczesnej jesieni pływać sobie na łódce. Wybranek, po prostu partner aspirujący smolącej cholewki do panny, zabierał wybrankę tutaj swojego serca, kupował wejście na łódkę i można się było poczuć jak w Wenecji. Bo albo tak jak w Wenecji, albo po prostu za pomocą zwykłych wioseł można było się po takim stawie przemieszczać. Wybranka się nie za bardzo spociła, ale takowy amount, jeśli się spocił, to przypominam, że tu niedaleko była restauracja i mógł udać się tam na smaczne piwko. Potem jak już przewiózł swoją wybrankę, jej pewnie kupić coś słodkiego, a dla siebie helenowskie albo salonowe zakupić. Na tym stawie zimą było jeszcze coś mianowicie innego. Zimą tutaj można było sobie pojeździć na łyżwach. Kosztowało to piętnaście kopiejek, to odpowiednik dzisiejszych groszy, jakbyśmy to tak przykładali. Oczywiście wartość wtedy kopiejki była no, znacznie większa jak na dzisiejsze. I za wypożyczenie łyżew i za możliwość jeżdżenia po takim zbiorniku, no, był jeżdżenia po takim zbiorniku, była to opcja być może droga, być może też jednak korzystna. Bowiem cieszyło się to takim zainteresowaniem, że właściciele Parku Helenowskiego podnieśli stawkę z piętnastu kopiejek do dwudziestu pięciu kopiejek za wypożyczenie łyżew. Także park miał atrakcję latem i zimą. To, co zasługuje jeszcze na uwagę, to że jak sobie tutaj że jak sobie tutaj spojrzycie, to po lewej stronie za drzewami jest ukryty mianowicie rodzaj takich pewnych schodów, co być może wam by to schody przypominało, ale pierwotnie znajdowała się tam fontanna, kaskada, po której spływała woda. Został zaprojektowany przez firmę Ludwika Speita z Berlina. To ta sama firma, która Park Źródliska, to ta sama firma, która Park Źródliska jeden otworzyła dla łodzian na zlecenie firmy i ogólnie państwa Scheiblerów. Za tą halą, którą tu widzicie, znajduje się teren sportowy z sekcji Społem. Kiedyś cały ten teren, a za nim, za tą halą znajduje się też cyklodrom i nowoczesne korty tenisowe, jak na owy początek dwudziestego wieku. Teren sportowy ogólnie, czyli cyklodron, korty tenisowe oraz Hala sportowa obecnie. Ciekawostką jest to, że korty tenisowe i cyklodron były kiedyś najnowocześniejszym na tego typu obiektem na terenie już drugiej R P, niepodległej. Ale dlaczego do tego cyklodronu tak dąży? Bowiem na tym cyklodronie odbywały się oczywiście wyścigi rowerowe, ćwiczenia, ale nie tylko. Odbywały się tu też pokazy baloniarskie w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Zupełna nowość, hit na terenie zaboru rosyjskiego, który przyciągał prawdziwe tłumy. Warte tutaj wspomnienia są tak naprawdę dwie postacie. Pewien pan o wdzięcznie brzmiącym imieniu Johnson, który podawał się za Francuza i który wykonał skok. Polegało to na tym, że taki śmiałek wznosił się na wysokość na przykład tysiąc siedemset metrów. Balon, na którym się wznosił, był przyczepiony do ziemi i unosił się w tym balonie do góry. Kiedy był już na odpowiedniej wysokości, skakał z tego balonu i rozpoczynał skok oczywiście ku dołowi, otwierając jednocześnie swój spadochron. Było to na tyle niespotykane na terenie zaboru rosyjskiego, że przyciągało, już wiemy, prawdziwe tłumy. Jaki był finał tego skoczka? Słuchajcie, no, miał smutny koniec. W Rewlu podczas wykonywania bodajże dwu, dwusetnego trzydziestego dziewiątego skoku grawitacja ziemska okazała się złośliwa, a spadochron nie zadziałał. Czyli możecie domyślić się końca. E, drugą e, postacią, jeszcze wcześniejszą, która tu oddawała skok, jest też e, warta odnotowania, bo była to oczywiście kobieta. A dlaczego jest to tyle ważne? Bowiem nie było to spotykane w tamtych czasach, żeby kobieta wykonywała takie akrobacje. Pan Henryk Lange zafundował, ufundował taki skok na spadochronie pani Richard. I co ta pani Richard zrobiła? No, wzniosła się też również do góry na kilometr, no tysiąc metrów, lekko ponad, czyli też całkiem nieźle. Przybył, ktoś albo źle zawiązał linę od tego balonu, albo e, mianowicie mm, sama też pani źle to zawiązała. Ciężko tutaj stwierdzić. E, faktem jest, że chciała wykonać ten swój skok i nie do końca jej to wyszło, bowiem wiatr, jaki by the way teraz mamy nawet w parku, znosił ją w kierunku wschodnim, północno-wschodnim na teren dzisiejszych stoków. E, tak, stoków nie narciarskich, tylko to tutaj taka miejscowość w Łodzi, którzy nie za bardzo e, znają topografię miasta. I co ona zrobiła? No, skoczyła nie w Parku Helenów, ale nad stokami. E, wzbudziło to pewien rodzaj sensacji, nawet wyruszyła e, kareta, ka-, karoca, furmanka, żeby zabrać naszą Z panią spadochroniarz, która wylądowała w stokach bezpiecznie, nic jej się nie stało, ale gazety też się o tym rozpisywały. Na tym cyklodronie miały też miejsce wystawy przemysłowe, bowiem był teren i nierzadko, jeśli mamy teren, można to dobrze wykorzystać. I tutaj odbywały się wystawy, które były poświęcone oczywiście włókniarstwu w Łodzi. No słuchajcie, nie ma co ukrywać, że no przecież Łódź na tym stała. Zorganizowano tutaj przez Towarzystwo Przyjaciół Popierania Handlu z Rosją. Miało to pokazać możliwości, jakie oferowała Łódź i co tutaj produkowano. Był nawet sam gubernator guberni piotrkowskiej. Co tutaj jeszcze można było spotkać, a właściwie kogo? A to zapraszam dalej. Na terenie Parku Helenowa odbywały się liczne festiwale. Oczywiście teraz można powiedzieć już takich nie ma, kiedyś to były czasy. Tak faktycznie było, bowiem w dziewiętnastym i na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku miały tu miejsce niejedne festiwale. Niektóre zapisały się skandalicznie. Na przykład Stowarzyszenie Komiwojażerów, dokładnie rzecz biorąc, zorganizowało święto Sewilli. Nazwa wydaje się w porządku, nie budzi kontrowersji, ale do czego tam doszło? Bowiem komiwojażerowie, którzy obsługiwali tę imprezę, przebrali się za toreadorów. Toreadorzy, o których mowa, mieli wykonać korridę. Dokładnie tak, korrida w Parku Helenów, coś wow, niesamowitego. Wydaje się, że nawet przykuwającego uwagę, bowiem dochód z całego tego festiwalu był spory. Jednak jak donosiła prasa z początków dwudziestego wieku, toreadorzy ze Stowarzyszenia Komiwojażerów, którzy tutaj na cyklodronie znajdującym się dzisiaj na terenie Społem, sekcji sportowej, wzbudzili duże kontrowersje. Kiedy ta korrida miała się właśnie odbywać, to kiedy wprowadzono byka, którego miał, z którym dzielnie ci nasi toreadorzy mieli się pojedynkować, okazało się, że byk był, no cóż, jakby to powiedzieć, niezdatny do poniesienia dzielnego wkładu w postaci swojej śmierci i walki na śmierć i życie, bo tak się toreadorzy bali tego byka załatwionego do okolicznego chłopa ze wsi, że go po prostu nie karmili i dawali mu tylko wodę. No to co miał robić byk? Byk wszedł, słaniał się i w ogóle położył się i stwierdził, że nie no tak, tak to nie, tak on to nie będzie walczył i ponosił śmiertelnej ofiary. Gazety pisały, że no co to ma być, że jak to w ogóle nie przystoi i tak dalej, i tak dalej. Okazało się jednak, że wszystko rozeszło się po kościach, a to święto Sewilli było całkiem niezłym dochodem, bowiem cztery tysiące siedemset rubli tu zebrano, także całkiem nieźle.
I takie to festiwale się tu odbywały, ale nie tylko festiwale. Miały tu miejsce także liczne inne atrakcje. Za mną znajdował się teren zwierzyńca, odpowiednika ogrodu zoologicznego pierwszego w Łodzi, nawet przed łódzkim zoo. Łódzkie zoo to tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy, a, mimo, a my mówimy tutaj o przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W tym zwierzyńcu można było zobaczyć z takich prostych zwierząt między innymi kury, kozy, no wiadomo, proste rzeczy, ale też takie e, nietypowe jak e, zwierzęta orientalne w postaci małpek, w postaci, <clears throat> w postaci małpek, w postaci ptaków rajski, rajskich ptaków, czy też niedźwiedzi, które jako małe niedźwiadki były wyprowadzane tutaj na smyczy. Ciekawostką jest to między innymi, słuchajcie, że doszło pewnego razu do kradzieży rajskich ptaków. I są tutaj dwie teorie, że było to zlecone na, przez kolekcjonera takiego ptactwa, albo po prostu byli głodni ludzie i dokonali kradzieży tych ptaków. Tak, to drugie zakończenie jest dosyć kontrowersyjne i wzbudzające emocje. Ale ten zwierzyniec funkcjonował aż do powstania właśnie łódzkiego zoo, gdzie zwierzęta, które tutaj były, zostały przekazane do łódzkiego zoo. Z tego względu, że nie było tu wykwalifikowanej opieki, opiekunów dla takich zwierząt, chociaż całkiem nieźle faktycznie sobie tutaj radzili owi opiekunowie. Grota lawowa, pewne miejsce spotkań. W tym miejscu spotykali się, właściwie spotykały się pary. Te pary, które były na łódkach, tutaj potem przychodziły. Dlaczego? Można było w tajemnicy skraść tutaj całusa od wybranki. I tak nikt tutaj nie patrzył. Była to tajemnica Poliszynela. Miejsce to też w swojej powieści W Ziemi Obiecanej wykorzystał Władysław Reymont, który lubił tutaj przychodzić. Legenda mówi, że to miejsce za mną, dokładnie grota lawowa, miała powstać według romantycznej legendy z magmy, z lawy, z Wezuwiusza. Brzmi romantycznie, prawda? Prawda jest jednak inna, bardziej prozaiczna. Bowiem to nie żaden Wezuwiusz, chociaż ładnie to brzmiało. To był specjalny minerał wydobywany we Włoszech, w okolicach Tivoli. I dlaczego tu jestem? To ma drugie znaczenie, bowiem ta grota pamięta oryginalny Park Helenów. Jest to jeden z nielicznych pozostałości historycznych, z lekkimi jednak zmianami. Wyobraźcie sobie, że ta grota tutaj była kiedyś ozdobiona lampami gazowymi, a w pobliżu Było gwarno, głośno. I tutaj w tym momencie wstawiam Wam zdjęcie, jak to wyglądało kiedyś i jak wygląda teraz. Zapraszam na drobną wycieczkę dookoła obiektu. Co dalej z terenem parku? Teren parku miał swoje największe sukcesy, świetność do pierwszej wojny światowej. Później, po pierwszej wojnie światowej, zaczął tracić na znaczeniu na rzecz innych darmowych parków, bo ludność, mieszkańcy Łodzi, wymęczeni wojną, nie mieli po prostu na takie zbytki też pieniędzy. Jak to się mówi, koniunktura się zmieniła. A tak naprawdę koniec tego parku to jest po drugiej wojnie światowej. Kiedy weszli tu Sowieci, znacjonalizowali wszystko, co prywatne. Również właściciele Anstadtowie musieli z tego terenu, jakim była Łódź, uciekać przed Sowietami. Sowieci tu przyszli, jak to Sowieci, wywieźli co się dało i stwierdzono, że park będzie teraz nosił dumną nazwę imienia dziewiętnastego stycznia na wkroczenie Armii Czerwonej do Łodzi. Tak też się działo aż do lat dziewięćdziesiątych, kiedy stwierdzono, że cały teren tego parku zostanie poszerzony o plac zabaw oraz tutaj przyległe tereny. Plac zabaw, który tutaj się dzisiaj też znajduje, więc też jest miejsce dla dzieci. Wzniesiony, zmieniono nazwę, trochę odrestaurowano, odremontowano. Ogólnie ławki tutaj dano nowe, oświetlenie wymieniono, odnowiono poręcz przy mostku i postawiono pomnik Armii Łódź. Dzisiaj park ukryty wśród zabudowań miejskich jest oazą spokoju, zieloności. Łodzianie tutaj przychodzą często nad zbiornik wodny poopalać się, poczytać książkę, porozkoszować się i wyciszyć. Chociaż czy można mówić o zupełnym wyciszeniu, kiedy tuż obok znajduje się strzelnica sportowa z Połem oraz cały ten Obiekt sportowy, który kiedyś należał w ramach Parku Helenów. Mówię o tym z pewnym takim rozrzewieniem, bo jak człowiek przegląda te zdjęcia, to aż żałuje, że ten Park Helenów nie przetrwał w całej swojej okazałości do czasów współczesnych, ale jak to już mówią, historia, historia, jeszcze raz historia. Obecnie mogę Was zaprosić do tego parku, który znajduje się niedaleko ulic Źródłowej, Północnej i Smugowej. Obecnie niedługo pewnie będzie tu trochę więcej ludzi, bo jest tu niedaleko wybudowane nowe osiedle oraz kolejne się też buduje. Ale dobrze, bo właśnie to ma służyć park. Temu ma służyć park, żeby się wyciszyć, pokontemplować w spokoju przyrodę.
A na zakończenie drobna dawka Parku Helenów.